Na obrzeżach indyjskiego miasta Chennai stoi stara szkoła, która skrywa mroczną tajemnicę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku budynek strawił tragiczny pożar, po którym został zamknięty na prawie dwie dekady. Gdy w dwa tysiące siedemnastym roku ponownie otwarto jego drzwi, zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Nauczyciele ze zdumieniem odkrywali na listach obecności nazwiska dzieci, które nigdy nie zostały zapisane do szkoły. Nagrania z monitoringu ujawniły przemykające korytarzami małe cienie, które wbiegały do sal lekcyjnych, mimo że budynek był zupełnie pusty. Najbardziej mrożąca krew w żyłach jest historia jednej z nauczycielek. Pewnego wieczoru odprowadziła do wyjścia małą, zagubioną dziewczynkę. Kiedy wyszła na zewnątrz, zobaczyła tabliczkę pamiątkową. Było na niej imię i nazwisko tej samej dziewczynki, jednej z ofiar pożaru sprzed dwudziestu lat. Co myślicie o tej historii? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, by nie przegapić kolejnych opowieści.